Mamy to. Cześć. Przyszedł wieczór, więc przyszedł też czas taki magiczny, jedyny w swoim rodzaju, kiedy można się zabrać za pieczenie bułek. Upiekę bułki zgodnie z, ze składnikami, z całym przepisem Oli, Ola la L C H F. Nie znam laski, ale fajna, fajnie się nazywa. No i bułki, które zaproponowała na bazie twarogu rewelacja. I drugie bułki według przepisu Keto Kocura. To się na pewno przyda. Jajka, tłuszcz, śmietana, twaróg, babka jajowata, mąka migdałowa. O, słuchajcie, tutaj zareklamuję podketo kropka p l, proszę bardzo. O. No i jakieś wino wytrawne, bo, bo kiedy bierzesz się za tak niemęską robotę, jak pieczenie bułek, to na trzeźwo tego nie dźwigniesz. Słuchajcie, ja w ogóle mm, składniki Wam podam, w sensie gdzieś tam wrzucę na tym filmie, wkleję składniki, dlatego że dzisiaj mm, będę robił to tak trochę niestandardowo. W sensie, no na przykład na bułki na bazie twarogu zużywamy dwieście gram twarogu. Ja mam twaróg tutaj w opakowaniu dwieście siedemdziesiąt pięć gram i nie mam zamiaru niczego zostawiać, ani odrobiny tego twarogu zostawiać, więc tak to wszystko sprytnie przeliczę, żeby zużyć dokładnie wszystko. No i żeby reszta składników też się oczywiście zgadzała. Natomiast spokojnie przygotowałem sobie tutaj wzór. Proszę, wykorzystamy trygonometryczny szereg Fouriera. Wystarczy podstawić dane i wszystko będzie jasne. Dobra, mocuję kamerę i pierwsze pójdą na ruszt bułki od Olala L C H F. Głównie z tego powodu, że się po prostu krócej pieką. Tam około pół godziny im w zupełności wystarczy. A te keto kocura muszą przeleżakować w ciepełku nawet do pięćdziesięciu minut.
Twaróg. dwieście siedemdziesiąt pięć gram. Dodam trochę śmietany, żeby to się chciało w ogóle rozbełtać. W ogóle w oryginalnym przepisie na te bułki to tam wszyscy wykorzystują jakiś serek śmietankowy, serki śmietankowe jakieś tam Almette czy, czy inne tam te mleczne krainy. A ja nie lubię takich gotowych półproduktów, więc po swojemu. Idealnie kremową. Rewelacja. Super. Teraz babka. Tłuszczu z piętnaście. Tak mi z mojego szeregu wychodzi. Proszek do pieczenia. Nasypię płaską. Sól. Tak, tak, wiem, jeszcze jajka, ale najpierw muszę to lekko przemerdać. I cztery jajka. Czasem jest tak, że patrzysz i widzisz, że to wszystko wyszło za bardzo wilgotne, więc wtedy dorzucasz na oko babki. Ciasto wygląda świetnie. Teraz, zgodnie oczywiście z przepisem, pozwolimy mu dziesięć minut odpocząć. Nie wiem, czemu ono się zmęczyło, przecież to ja tutaj tylko zapierdzielam.
Na bank dostanę sporo pytań o ten wzór, więc jeszcze raz. Trygonometryczny szereg Fouriera. No, w kuchni niezastąpiony. Z tym wzorem każdy wasz wypiek wyjdzie perfekcyjnie. Zostaniecie okrzyknięci na osiedlu niesamowitą osobowością. Człowiekiem roku, ba, dekady, a może nawet stulecia. Będziecie Marylą Rodowicz kuchennych rewolucji. Będziecie Magdą Gessler, która nie oddała fartucha. Będziecie Pascalem i Okrasą w jednym. No, albo lepiej nie. To już trochę jest yy, zboczone. Dobra, minęło osiem minut, a ciasto się nie zmęczyło aż tak bardzo, że musiało odpoczywać dziesięć. Teraz przede wszystkim mokre ręce, bo to ciasto się będzie cholernie kleiło. I takie kuleczki. Te bułki robimy tak delikatnie. Hmm? Z oryginalnego przepisu <clears throat> i oryginalnych proporcji wychodzą cztery takie większe, pięć do sześciu takich średnich, małych. No ja tutaj użyłem trochę więcej tego twarogu i wszystkiego innego, więc mi wyszło siedem, z czego przynajmniej trzy, cztery takie bardziej solidne, no a reszta jakieś picikłaki. I teraz bułki lecą na pół godziny do piekarnika, sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg, a ja zabieram się za mycie Thermomixa i przygotowywanie kolejnego, nie wiem, farszu? Nie wiem, chyba ciasta bardziej. Jako że bułki potrzebują jeszcze niecałych dwunastu minut, to ze spokojem można... Mamy to.
Ok. Nie będziemy studzili piekarnika, bo za chwilę wskakują kolejne buły, więc takie to bułeczki. Na razie gorące jeszcze, więc nie idzie tego ani przekroić, ani pokazać, ani tym bardziej zjeść. Kolejne ciasto. Ok, i teraz tutaj wjeżdżają Wam składniki. Tak wygląda gramatura na standardzie. Zwyczajnie, bez kombinowania, a ja zaczynam z moją magiczną wersją. Mąka migdałowa. A już nic nie widać, za ciemno jest. Taka noc, my cały czas pieczemy. Ale oczywiście spod keto. Nie, nie mam udziału w tym biznesie. Teraz babka jajowata. A, zacząłem mówić o tym, że robię tych bułek trochę mniej, bo robię bułki w dwóch rodzajach. I tak jak te bułki od Keto Kocura, z przepisu Keto Kocura, da się ze spokojem mrozić, one się fajnie mrożą, tak te twarogowe to tak raczej nie polecam. Bardziej trzymać w lodówce i tam spożyć w ciągu kilku dni, co generalnie nie jest problemem, bo siedem bułek na kilka dni to to nie jest w ogóle żaden problem, zwłaszcza tak pysznych bułek. Pyk. Babka też już jest. Jajka. Wi <laughs> Proszek. Tak, nie wiem, tak. No dobra. Sól. Ocet jabłkowy. Tak mocno na oko, o tyle. Teraz jeszcze sobie wrzątek przygotuję i tutaj już za ten czas coś pomiksujemy. No i gorąca woda. Bułki tak ładnie pachną.
I teraz to wszystko na interwale. Szereg Fouriera, to przypominam, trygonometryczny. Podstawa w każdej kuchni. Przyszłość kucharzy. Nadzieja ziemian. Ok, to ciasto ma to do siebie, że się tak nie lepi, więc nie trzeba jakoś specjalnie moczyć rąk. To możemy bardziej się popastwić nad tym ciałem. O, piękna, piękna bułeczka. Pyk. I teraz te bułki lądują do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg pięćdziesiąt minut. Ta się lekko zjarała się, ale pozostałe przepiękne, mięciutkie i gorące. Te mrozimy, te jemy od razu. Te jemy od razu. No a te mrozimy. Patrzcie, jaka jest różnica na wadze. To jest bułka na bazie twarogu. To mąka migdałowa i babka jajowata. No. Ta jest wyraźnie cięższa, taka bardziej zwarta, zbita. A to taki puchatek trochę. O, one tyle mają. To jak na kobiety przystało, o wiele lepsza cera. A tu chamska puchatość.